Siema, siema widzowie, dzisiaj gramy w Ukryj Zwłoki. Coś takiego w sumie, tak? Jest ze mną dzisiaj Szuł, bo da się grać w to we dwóch. To tutaj popularny youtuberek robloxowy się.
Ale ty, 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 mordo, nie nagrywaj tego, przecież my go zaraz odpulamy. Ja bym go zrzucił teraz. Na, na to, na tą poręcz.
Nie mów tak na YouTube, kur...
To?
Dobra, chodź, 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 chodź.
No ale na, na gumową poręcz.
Najpierw musimy... Samouczek, nie obchodzi nas samouczek. Na dwóch. Poziom trudności łatwy. Nieznajomi dwóch. No jak stąd wyjść?
E, b, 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 b.
A tu.
Siema, siema.
Dawaj, bierz ich. Jak wyłączyć tą muzykę?
No ale jak? O.
Przyjdę do ciebie, lol? Przychodź.
Dawaj, dawaj, tu wasz pokój jest. Dawaj kosę, dawaj kosę szybko. O kur!
E, e!
Chowaj!
A gdzie jest drugi?
No tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, chowaj, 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 chowaj.
A to przed kim my chowamy? A czemu tego podnieść nie mogę?
Nie wiem.
Nie mogę go podnieść. O, mogę.
Do, do szafy go, do szafy go.
O! Otwórz drzwi! Otwórz drzwi, zablokowałem się!
Ej! Ej! No chowaj go do szafy, czy coś!
Otwórz drzwi!
No chowaj go!
Chowam, no zejdź, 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 no wypalaj!
No zeszłem, no chowaj no! Ja idę do niego.
O nie!
Chowaj go, chowaj go, ja mu blokuję drzwi, nie mogę! Odejdę, wrócę wkrótce. Nara. Siema widzu, jeżeli chcesz mnie wesprzeć, to zapraszam ciebie do podbicia tego materiału. Ja wam bardzo za to dziękuję i oglądajcie dalej.
Kolejni.
Czekaj, biorę ich. Chodźcie.
O!
Ej! Co ty robisz?
<laughs>
Dobra, mam go. Dawaj go.
Rzuciłem śmietnikiem w nim.
Ej, bo on... No schowaj się! O. Schowałeś go?
Tak.
Ej, ale bo w ogóle to tu jest...
<laughs> Co się śmiejesz?
Ej, dobra, jak to zadziała, to jest hit. Dawaj, ty. Chodź tu, chodź tu. Dawaj go na górę, ja chcę zobaczyć, jak on... No chodź, tu nic nie ma.
<laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj tutaj.
No nie! Przeszedł barykadę.
Ej!
E!
O, da się muzykę wyłączyć. To nieźle wyłączyłem tą muzykę, no.
<laughs>
Normalnie, ale wyłączyłem ją. No kurwa, wyłącz się! No halo! A bo ja mam streama na Discordzie twojego odpalonego! Zajecie. Da się kupić, da się kupić monety za Robuxy. Kupuję monety za Robuxy i kupuję nam mapę. Jakąś nową. I dawaj bierzemy, nie wiem, z pięć, sześć ciał. Sześć tych. Jaką mapę bierzemy? Może cmentarz. Cichy cmentarz. Kup. Kupiłem cichy cmentarz. Dawaj, idziemy zagrać cichy cmentarz. No dawaj, tworzę, tworzę. Cichy cmentarz. Czterech niezna...
O!
Dodatkowe itemy, ty. Ty, poczekaj, nie wpuszczaj ich, bo ja nie wiem, czym ja mam ich ten.
Mamy jak, jakąś cegłę chociaż. Dobra, wpuszczaj ich. Ja mam broń. A tu nóż leży.
Też mam broń.
No dawaj, bierzemy ich, bierzemy ich, bierzemy ich, bierzemy. Pierwszy.
Ej, bo oni stoją.
Drugi, dobra, ja otwieram to. Wkładam go tu. Szybko, zamykaj to, zamykaj.
Leżeć. Ej, no co?
No co?
No on tak nagle się pojawił.
No to weź poczekalnia, bo jednak, jednak, jednak nie, na cztery ciała to jednak nie dam rady. Dobra, poczekaj. Mm, to jest łatwy też, nie?
Oni... Oni przychodzą i od razu ich trzeba.
Ta, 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 ta. Nawet ich nie wpuszczam, ja już tu czekam. Wszyscy <laughs> leżą.
Hm.
Dawaj, dawaj ich, dawaj ich. No schowaj się, halo. No co jest? Dobra.
Oj, masz ostat... Ej, bo ty go nie schowałeś.
No jak to?
Teraz jest ale schowany. I nóż zabierz.
A to co? Nóż jest też ten?
Nie wiem. Dobra, ja umieszczę go w sekretnym miejscu.
Dobra, ja schowałem już wszystkich. I co teraz?
No i czekamy. Siema, siema, mordo! Dawno się nie widzieli. A co ty robisz?
No dawaj, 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 co?
No i co on?
Dobrze schowane, dobrze schowane, pajak dobrze schowany. Nic nie widzi, nic nie widzi. A?
Ślepak.
I co? A tu nie da się wejść.
No, elo?
Nara. Dobra, ej, ale jesteśmy kozaczki, ty. Schowaliśmy trzy ciała naraz. Ty, ej, bo te ciała nie znikły! Te ciała <laughs> nie znikły!
Co?
Ja w krzaki go wrzucam. Stary, te ciała nie, nie poznikały. No weź go, weź go. No co jest? Czemu nie mogę? No co ty wyprawiasz? No chodź tu.
Bo, no on jest zginięty.
No pięć sekund.
Bierz go, bierz szybko, szybko, ja odwrócę uwagę.
No nie da się, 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 nie da się.
Ja odwrócę uwagę. Uciekaj, uciekaj, biegaj, no nie.
Nie. No co jest? Nie, re restart, restart.
Restart.
Ja, <laughs> ja myślałem, że te ciała znikną. Dobra, dawaj, bierz ich. Biorę jednego, ja go w, a w krzaki jak wrzucę, tu. Tak, żeby nie wystawał. No i nogi mu wystają, no. No weź i go tak wrzuć, żeby nie wystawał, ty. No kur... się połóż w inny sposób, no.
Dobra, dawaj go tu, dawaj go tu, dawaj go tu.
Czekaj, o dobra, tak leciutko tylko główka wystaje. Dobra, nie zobaczy może.
No nie, nogi mu wystają.
Nic mu nie wystaje. No kur... co? A bez kitu wystają. Dobra, krzaki nie chowają jednak. Restart, restart, restart.
Chowają, tylko ty jesteś nieudolny.
No kurwa, weź go schowaj, jak on f*** ci kładzie byle jak. No dobra, ale to jak my schowamy trzy ciała. Ja mam plan, a gdybym potem te ciała jakoś wyrzucił? No weź to zakryj, o.
R obróć. O kur... O kur...
To.
Stój, no co tu się wyprawia? No co tu się wyprawia, kur...
Za co ty złapałeś?
No za wszystko o to chodzi, no.
Zamykaj no!
No jak mam go kur...
Dobra.
zamknąć? No zamknij, no.
Mam. Nie no, nogi mu wystają.
No kurwa, co tam się dzieje?
Wsta-
Yy, zmiana mapy. Ja nie będę na tej mapie grał.
Tak.
Kupuję jeszcze siedemset monet. Tamta mapa jest, się nie nadaje do niczego. Ej, osiemset trzydzieści monet jeszcze. Może wioska letnia albo zaginiona Atlantis? Poczekaj chwilę. Dobra, ja kupuję jeszcze trzysta trzydzieści monet. Wszystko widzowie dla was, żebyście mieli ten. I dawaj zaginiona Atlantis. Kupiłem. Idziemy.
O, ale ich trójzębem walnę. Z której strony oni?
Jakim, jakim to?
Z której oni strony przychodzą?
No skąd ja mam? O, tu. Dobra, bierz jednego, któregoś. O! Wy, wychodzisz stąd. Ty. A ty tu zostajesz. Ty do... Ej, co? A bo to normalny tryb.
No jeszcze jedne zostały.
Normalny tryb, dawaj restart. Ja zapomniałem, że tu trzeba szybciej. Tutaj pa, do tej, do tej muszli z dwóch się zmieści.
Minę mam.
No ej! Jednak się nie zmieści dwóch. Tu nic nie ma. <laughs> Dobra, git. Na słowo zaufał chyba.
Ej, bo ja w krzaki jednego schowałem, nie wiem, czy to przejdzie.
Jak to w krzaki?
Nie mi... No w krzaki. O, tu też jest muszla. Jak ty to otwierasz?
No lewym przyciskiem myszy.
Ej, przechodzi, przechodzi, patrz, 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 patrz. W tych trzcinach można chować. Tam jest ziomek normalnie, jak coś.
No dobra. To dawaj kolejnych. No tam wszystkich pakujemy teraz. U. To teraz ja do tych chowam chłopa. Oj. No ale on wypada mi z tych trzcin.
Bo to trzeba taktyką tam włożyć.
Tak? Ja go trzymam.
Dobra, chyba pójdzie, chyba pójdzie. Kończy, kończy tura, kończy tura. Idzie, idzie, dobra.
Dobra.
Nie, no czemu go puściłeś?
No bo mówiłeś, że idzie. Ja muszę go schować w inne miejsce, <laughs> to nie obchodzi.
Tam już jest ham jeden. Nie, co ty robisz?
To niech będzie jeszcze jeden. No weź go. Dobra, dawaj. Jeszcze, jeszcze jeden tam wejdzie. Nie, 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 nie. Ej, ale dobra, ale pa ile monetek żeśmy zyskali.
No.
O stary.
O!
Dawaj restart. Resecik.
Dobra mapa, dobra mapa, dobra mapa.
Dobra mapa, dobra mapa, no. No ej, no czemu ty wszystkich mordujesz? W sekundzie. Przecież ja ich nie zdążę doprowadzić nigdzie nawet.
No i znowu muszę z nim stać tu.
Nie przejmuj się.
Człowieku.
Poszedł.
Tak?
Tak.
Jezu! Do muszli go. Nie zabijaj od razu, nie zabijaj od razu jak coś.
Ale to co, jak zabijesz wszystkie, to się czas zaczyna?
No. No zobacz.
No nie.
No tak. Jest trochę szybciej, oni za chwilę ten wpóź... No kurwa!
No, ale no rozumiesz, że ten, że on już przychodził. Oni się nie ruszają tutaj, oni są zbagowani.
Jesteś kurwa zbagowany.
Lagi.
No ja pierdolę. No kurwa, proszę ci nie rób na chwilę nic. Jak ona ma stać? Tak o jakoś mniej więcej. No teraz kurwa już nie ma chuj, że zobaczy coś.
Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij jeszcze.
No nie, nie bije, nie bije, nie bije. No nie ma kurwa mowy, że zobaczy. Weź jeszcze jedną muszlę, jak możesz, w sumie mi tu byś przyniósł. Albo dobra. Coś innego tu postawię. Stolik biorę. No kurwa, ja, jak tym, z tym się kurwa chodzić nie da w tej kurwa grze rozdanej, no kurwa. No ja pierdolę, no. Dobra, mam go kurwa w końcu. No kurwa. Ty kurwo. O tak niech stoi, o. Dobra.
Ale już mam kampę O P. Człowieku, patrz. On nic a nic tu nie ma prawa zobaczyć.
No poczekaj, bo k***a, ja, ja nie mam. No co jest to kurwą? Ja pierdolę, no tym się nie da operować, kurwa, no na to trzeba licencję mieć, uprawnienia, kurwa, na jakieś dźwigi, jebany. Chore jeszcze, nie wyniosę tego, o wyniosę, chodź tu, kurwa, mać, no ustaw się, kurwa, tak żeby dało się, kurwa, coś z tym zrobić, no. Dobra, kurwa, no teraz, gdzie jest ten Poseidon?
O.
Ja pierdolę, go się wyciągnąć już nie da.
Ja nokautuję trzech naraz, co ty na to?
Czekaj, czekaj, nie nokautuj.
<laughs> Prój nam zgubił w bazie. A ja widzę go. Tylko, że to bazę rozwala.
Noż kurwa mać! No ja pierdolę, tyle to budowałem, kurwa!
Czekaj. Mam, mam, mam.
Poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj robię taktyką.
Wiem, wiem. Masz bloki z tych, tych, one też dużo dają.
No kurwa, ustaw się!
Weź czekaj, weź czekaj, weź czekaj. Nie, nie, nie stawiaj tej tu ścianki, blokami można zasłonić.
Ale wiesz, o co mi chodzi? Że ja chcę, żeby to się otwierało.
Patrz.
A to się nie otwiera. No kurwa!
<laughs> Jaka robota szybka.
Kurwa. Dobra, ty, w taki sposób to...
No patrz ile... Tu jest to odgrom miejsca dalej, człowieku.
Co jest?
Jak...
Co jest?
Co?
Kurwa!
Co?
Perła! No co kurwa tu się stało? O, jest.
Jak znikła? No...
No mój pop, żebyś zobaczył! Na odcinku zobaczysz, co się stało.
Aha! No co? No chodź zobacz! No jak?
A? Widzisz, kurwa.
Jak? No ale jak? Nic nie widać, nic a nic. Hide.
I dawaj poczekalnia i dawaj idziemy inną mapkę zagrać, bo to co to już, stypa. To może dawaj z tych ścian robimy wielką bazę jakąś taką w stylu, nie wiem, tu kur...
Ja właśnie robię w szopie. A, w szopie to nie, nie.
Bez sensu w szopie, dawaj tu na podwórku, tu przy mnie, tu jest taki fajny kącik, w który będziemy mogli wchodzić i wrzucać, tylko trzeba zrobić łatwe dojście.
Tutaj tylko jeszcze doprawić. Oj, no i kur...
No i masz, kur... twoje doprawianie! No sz...
Ale to tu z boku jeszcze widać, stary.
Dobra, spokojnie, a jak ich będziesz tam wrzucał na sam koniec, kur... niby, jak zabudujesz?
No przez górę.
No nie, bo rozpierdolisz całą konstrukcję, jestem przekonany. Dobra, nic nie rób. Ja ich biorę.
Dobra.
Jaki to jest poziom? To nie jest normalny.
Easy chyba.
To jest easy, jak chuj.
Czyli co on nie przychodzi w ogóle?
No to jest właśnie easy, ja nie rozumiem, dlaczego pomiędzy easy a normalnym jest taka różnica. Tam nie ma przejścia, kur... On wchodzi tutaj! On wchodzi... Dobra, dobra, git jednak, że to zakryłeś.
No. <laughs> Nie, bo r***olisz.
Ale dobra, ale nie wchodzi tutaj. Tutaj już nie wchodzi dotąd, to nie? Więc tutaj możemy sobie przechodzić na luzie.
No nie. Luzik, człowieku! Ej, bo tu...
<laughs> No jeszcze jedną beczkę ja bym postawił jakąś. Przy drzewie, poczekaj, idę po beczkę. Przecież tam mamy miejsca, człowieku, tyle, że to... Dawaj! Czemu my zawsze musimy jakoś zbagować grę, k***a? W sensie, gramy nie tak, jak powinniśmy grać. To też jest niesamowite. Całe życie, k***a.
No to musi się tak grać, jak inaczej.
No nie wiem, no wątpię, że...
Co?
U ciebie jest wszystko norm... Dobra, nie, to po prostu mi się baguje. No nie wiem.
Ziomek co się obsrał przez chwilę.
Przecież my tu możemy ich schować, kur... tysiące.
O, doprawiłem. Doprawiłem, już teraz nic nie widać. Że tutaj, o, ja wiem co ja zrobię. Chodź tym stoliczkiem.
<laughs> Ziomki, co k***a podwórko tego Kononowicza zrobili.
<laughs> Patrz, co tu się dzieje. Nic a nic nie widać.
No ja nie wiem, dobra widzowie, widzimy się, jak będzie większa górka z tego, bo to bez sensu jest tak cały czas, ja będę wam pokazywał, jak nosimy. A widzowie, mamy już trzydzieści dziewięć ciał tutaj, jak widać. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Problem ogólnie jest już taki, że chwila. Weźmy ich i ja pokażę widzowie, co się dzieje.
Już jest, już granie, granie przemyślała, że ktokolwiek z- odkryje takie coś, że tak można zrobić. I patrzcie, co się z nimi dzieje. Oni są wrzucani tam w slow motion już, nie? Patrzcie. On leci w slow motion, nie? To ja ni- nic nie robię, to nie jest żaden efekt. Ja po prostu oni już, już tak, tak jest serwer zlagowany. Przez to, co tu się wyprawia. <laughs> To jest niesamowite, widzowie. To już czterdzieści dwa ciała tu są. Schowaj się, bo sprzedasz nas. Dobra, on tego nie powinien zobaczyć chyba. Ale w razie W dam go tu. Dobra.
Biorę, rzucam, rzucam, rzucam.
No stary, on się o drzewo mi zaklinował!
Nie!
Nie, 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 szybko, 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 szybko!
Nie, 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 proszę. No nie, no nie mogę, nie mogę!
O kur...
No.
No i koniec, <laughs> koniec gry, widzowie.
Ile niby?
trzydzieści dwie minuty.
pięćset dziesięć końców tylko.
Za takie coś pięćset dziesięć końców, przecież to pięćdziesiąt jeden ciał. Patrzcie, jak to wygląda.
Patrz, ile gra trwała, trzydzieści dwie minuty, trzydzieści trzy.
Tak wygląda, tak widzowie. <laughs> trzydzieści dwie minuty, dobra. Dawaj do poczekalni, do lobby. <laughs>
Jakie sieroty, kurwa, nie mogę.
Dobra widzowie, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Był ze mną Szu i co? Oglądajcie do końca i miłego. Pa.
Siema.